Siemaneczko. Dziś taki krótki poradniczek na temat. <clears throat> Właśnie przed chwilą się dowiedziałem, a wiem, że ma bardzo dużo ludzi problem z tym, przynajmniej takie mam wrażenie, że większość, no po prostu większość, nie wie, jak włączyć w nowym, no dobra, no powiedzmy w nowym BeamNG.drive syreny policyjne. I ja tu właśnie wam przychodzę z pomocą. I spytacie się, jak jest to po prostu, no po prostu Shift plus N. Także no, będzie też poradnik na moim kanale o całym BeamNG.drive, ale taki mały poradniczek to jest po prostu Shift plus N. Także możecie, jeśli nie wiedzieliście, to możecie na przykład <clears throat> zalajkować i zasubować. Także z mojej strony to wszystko. Cześć!